Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w kolejnym TechNewsie. Pamiętajcie, 17:45 codziennie od poniedziałku do piątku, a czasami w soboty, jak mamy jakiegoś gorącego newsa, pokazują się najnowsze filmy na moim kanale, w którym opowiadam Wam co najnowszego w technologii. I mamy obecnie bardzo przykry okres w tej technologii, bo mamy dużo nowych rzeczy i nie możemy ich dostać. Najnowsze Radeony, Nvidia, PlayStation, Xboxa jeszcze możemy kupić, Ryzeny. To wszystko to są rzeczy, których praktycznie nie możemy dostać, jeżeli nie wykupiliśmy ich chwilę po premierze. No może lepiej jest z Ryzenami, ale Radeony i cała reszta wygląda fatalnie. W dzisiejszym TechNewsie oprócz omówienia sytuacji rynkowej, jeżeli chodzi o dostępność, o czym już powtarzam od jakiegoś czasu zarówno na filmach, jak i w komentarzach, jak wyglądają moje przewidywania, jeżeli chodzi o dostępność tych rzeczy na rynku. Teraz mamy potwierdzenie od ważnego dyrektora ze strony Nvidia, jak będzie wyglądać dostępność kart graficznych. A co za tym idzie, wydaje mi się, że pokaże to obraz całego rynku dostępności wszystkich komponentów, jakie znajdują się na rynku na przestrzeni następnych kilku, może nawet kilkunastu miesięcy, ale raczej kilku miesięcy. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was dzisiaj do takiego opowiadanego odcinka o rzeczach istotnych, jeżeli chodzi o zakup sprzętu. Zapraszam do oglądania. A więc sytuację mamy taką, że nie mamy dostępnych kart niestety. Jak sami wiecie, wielu z Was próbowało zakupić czy to RX-y, czy to najnowsze RTX-y. Z RX-ami, z tego co kojarzę i widzę w komentarzach, więcej osób udało się Wam upolować te karty, co jest super wiadomością, zwłaszcza dla Was. Natomiast prawdopodobnie wynika to z tego, że przy RTX-ach wszyscy byli tacy, no premiera jest, więc mam czas się zastanowić, mam czas zobaczyć, jakie są ceny, mam czas na wszystko, nie? Ale w RX-ach to już wszyscy wiedzieli, że po prostu muszę spamować przycisk kup teraz, jak tego nie zrobię w 30 sekund, to tej karty nie dostanę. W przypadku RX-ów wszyscy się na to nastawili, w przypadku RTX-ów raczej większość podeszła do tego bardziej ospało, ponieważ no nie spodziewaliśmy się tak fatalnej dostępności, ja się nie spodziewałem, myślę, że nikt się nie spodziewał. Prawdopodobnie Nvidia wiedziała i troszeczkę niemiło z ich strony, że nie zabezpieczyli się, nie ostrzegli też przed tym, bo mogli powiedzieć, hej, damy wam nowe karty, ale tak naprawdę będzie ich bardzo, bardzo mało, więc nastawcie się, że bardzo duża część z was tych kart nie zakupi. Przypadek PlayStation. PlayStation, ono zawsze miało tak, pamiętam, no przy trójce tak się nie interesowałem premierą, natomiast przy 4 Pro pamiętam, że ono też się od razu wyprzedało i potem trzeba było czekać na następną falę dostawy, więc to jest akurat taki standard, zwłaszcza podejrzewam u nas w kraju, gdzie dostajemy mniejszą partię tych playaków.
No i oczywiście jest to spowodowane tym, o czym Wam już opowiadałem na moim kanale, czyli tym dużym obłożeniem fabryk TSMC, gdzie wszyscy ci duzi producenci tak naprawdę produkują u TSMC chipy, czy to jest AMD ze swoimi Radeonami czy Ryzenami, czy to jest właśnie Microsoft i PlayStation, czyli Sony ze swoimi konsolami. Wszyscy produkują te chipy. Jest też oczywiście to Apple, ale Apple ma teraz, korzysta z innej infrastruktury, natomiast żeby skorzystać z infrastruktury 5 nanometrów, to część infrastruktury 7 nanometrów musiała zostać wyłączona, chyba że TSMC dobudowało po prostu tą część odpowiedzialną za 5 nanometrów. Więc jak sami widzicie, jest to obłożenie duże i teraz tytuł tego odcinka taki chyba wrzucę, że te premiery możemy uznać, że ich nie było. Tak, z zupełności uznałbym, że tych premier RTX-ów w serii 3000, RX-ów w serii 6000, no tak jakby nie było. Większość z nas, znaczna większość osób, która chce zupgrade'ować swój sprzęt, niestety tych kart nie dostanie. Co za tym idzie, no do wybrańców dotrą tylko te sztuki, które pojawiły się na rynku. Portale zagraniczne, z tego co widziałem dzisiaj, takie newsy wyskakiwały mi w telefonie, że u nich, nie wiem jakie to było konkretnie państwo, ale jakieś anglojęzyczne, bo materiał był po angielsku, <laughs> więc zakładam, że Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, coś takiego, że dostępność RX-ów jest jeszcze gorsza. Australia na przykład, widziałem te kolejki, <laughs> jak się ustawiały pod sklepami, żeby zakupić ten sprzęt. Więc tutaj jest podobnie, nie będę mówił, że coś jest gorzej, coś lepiej. Ta dostępność jest tak fatalna, że z całą pewnością możemy uznać, jakby tych premier nie było. Tylko co teraz robić? Wielu z Was zadaje sobie to pytanie i ja Wam na nie jednoznacznie nie odpowiem. Natomiast wiele z Was zadaje sobie pytanie, co robić? Zbierałem kasę na sprzęt. Albo nie wiem, nawet może nie zbierałem, nie planowałem kupić w tym konkretnym momencie, ale tak wyszło, że akurat w tym konkretnym momencie chcę zakupić nowy sprzęt, bo wychodzi Cyberpunk, bo wyszedł najnowszy Assassin's Creed, bo wyszło jakieś tam Call of Duty i chcę sobie zagrać w tą swoją ulubioną grę, albo w ogóle nie mam komputera, chcę sobie zakupić komputer. Co w takim razie począć? Czy czekać? Bo uwaga, kiedy będziemy mogli się spodziewać takiej pełnej dostępności kart Nvidia? Ja mówiłem na jednym z swoich filmów, na kilku nawet swoich filmach i też w komentarzach nieraz do Was, że w najgorszym przypadku i w takim, nie jest to przypadek nieprawdopodobny, tylko moim zdaniem takie 50 na 50 to jest, że problemy z dostępnością będą do połowy przyszłego roku, do wakacji. Ja tak zakładam. Wakacje, przepraszam, sezon taki urlopowy, mimo wszystko, pomimo tej całej pandemii, on będzie urlopowy i troszeczkę ludzie będą chcieli mniej kupować, przez to sklepy się doposażą.
Potwierdzane jest to też troszeczkę przez Nvidia, jednego z dużych dyrektorów, natomiast oni podają bardziej optymistyczny scenariusz i mówią, że będzie to pierwszy kwartał następnego roku, czyli 2021, to ciągle będzie duży problem z dostępnością ich kart przez wydłużony łańcuch dostaw i tak dalej, przez te wszystkie globalne problemy. Czy to jest powód, czy duży odpad Samsunga? W to nie będę wnikał. Jedno mamy na pewno powiedziane przez Nvidia, że ten problem będzie występował do pierwszego kwartału przyszłego roku. I ja uważam, że ogólnie globalnie problem będzie występował aż do wakacji, natomiast może się okazać, że w drugim kwartale, czyli to jest kwiecień, może już się pojawić tych kart znacznie więcej, mogą one się już pojawiać, że nie będzie takiego problemu jak teraz, że ten problem będzie jeszcze w styczniu i w lutym przyszłego roku, natomiast od marca będziemy mogli sukcesywnie zobaczyć, jak ta ilość sprzętu rośnie i jednocześnie maleją ceny tych komponentów. No i takim kulminacyjnym moim zdaniem momentem właśnie będą wakacje przyszłego roku, gdzie te ceny będą najniższe, a dostępność najwyższa, bo wiadomo, no to będzie, podejrzewam, że taki wykres, gdzie będzie spadać cena, ale będzie rosnąć dostępność tych wszystkich kart graficznych. No i tak jak mówię, moment taki kulminacyjny to będą wakacje, ale to jest moja opinia. Bo jednak tutaj Nvidia przewiduje, że problemy z dostępnością już w drugim kwartale nie powinno ich być, natomiast wakacje to już jest trzeci kwartał. Więc no, to jest chyba przełom, tak? Pierwszy kwartał to jest styczeń, luty, marzec, kwiecień, tak? Kwartał. Czy trzy kwartały? Czy cztery kwartały? Tak, więc to 3 miesiące. Styczeń, luty, marzec, więc drugi kwartał to jest kwiecień, maj, czerwiec, trzeci to jest lipiec, sierpień, wrzesień i potem mamy październik, listopad, grudzień. Ależ to matematycznie wykminiłem na żywo na odcinku. Normalnie geniusz. <clears throat> Możecie się śmiać w komentarzach. Dobra, więc od kwietnia według Nvidia ma być spoko. Moim zdaniem dopiero od trzeciego kwartału, ale no wierzcie albo youtuberowi z 3000 subów, albo szefowi Nvidia, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj jakiś tam ten dyrektor Nvidia może troszeczkę studzić, wiesz, na zasadzie to było spotkanie takie inwestorów i on może nie, no wiecie, teraz mam problem, ale jeszcze 3 miechy i będzie z głowy. Wydaje mi się, że może troszeczkę koloryzować rzeczywistość ze względu na to, żeby nie odpłynęli inwestorzy, no i nie odpłynęli przede wszystkim też klienci. Więc wracamy do clou naszej sprawy, czyli co robić? Brać komputer, czy jednak się powstrzymać? I moja rada jest taka, jeżeli macie założony budżet, ja bym na waszym miejscu kupił komputer gdzie wszystko będzie już taką finalną wersją, jaką planujecie, na przykład na lata, bo jeżeli zmieniacie co roku komputer, to dla Was i tak to jest bez znaczenia, bo albo już kupiliście, albo kupicie za chwilę, albo macie już całkiem dobry sprzęt, więc przeczekanie do dostępności tych kart nie będzie dla Was aż tak dużym problemem. Natomiast jeżeli kupujecie co kilka lat, teraz chcecie zakupić znowu na lata komputer, to ja osobiście postępowałbym tak, że kupiłbym komputer, który w całości, oprócz karty graficznej, jest już konstrukcją składaną na lata. Mianowicie Ryzeny z ich kiepską dostępnością, ale można je wyrwać i będą się w sklepach pojawiać, więc jeżeli ktoś chce Ryzeny, bierzcie. Ale te najnowsze, te starsze owszem, te są bardzo dobrze, zwłaszcza jeżeli zależy Wam na wielowątkowości, to też możecie je śmiało brać. Możecie też brać Intele te 10. generacji, więc takie komputery, jeżeli zamierzacie kupić na przykład RTX 3080, 3070 czy nawet 3090, składajcie sobie komputer na Ryzenie 9 5900, na Intelu 10900K, na Intelu 10850K. Aha, ależ ten procesor jest świetny, chyba go kupię, no chyba go kupię, mam go na testach, jest uhu, jest dobry. Ale będę musiał wtedy sprzedać swojego kompa, jak dopiero mój komp się sprzeda, to kupię sobie nowego kompa. Znaczy ten procesor i płytę główną. Ale wracajmy do tematu. Więc taki wypasiony zestaw, który będzie już miał finalny procesor, finalną płytę główną, finalny zasilacz i ewentualnie kartę graficzną na przeczekanie. Możecie zakupić tak. Możecie teoretycznie, macie jeszcze kilka prób na zakup swojego sprzętu. RTX 3060 Ti, które pojawią się początkiem grudnia, więc za 2 tygodnie będziecie mieli kolejną próbę, gdzie będziecie mogli upolować te karty. Tutaj plusem akurat są procesory Intela, bo jeżeli bardzo się niecierpliwicie i potrzebujecie kompa, no to one mają często zintegrowaną kartę graficzną w tych najbardziej wydajnych konstrukcjach. Niestety AMD ma w tych Integrę tylko w dużo słabszych procesorach, które odstają wydajnością od swoich najwydajniejszych konstrukcji, więc no tutaj w przypadku Intela masz tak, dopłacam 200 i mam zintegrowaną grafikę i spokojnie mój komputer jest funkcjonalny. A w przypadku AMD no niestety nie masz takiej opcji, musisz brać albo dużo słabszy procesor, albo ten najmocniejszy, nie mieć grafiki, ewentualnie wtedy możesz sobie zakupić jakąś używaną za 200 grafikę. Ona być może nawet zrobi lepszą robotę niż Integra Intela i pomoże przeżyć Ci te trudne czasy. Albo też jeżeli dysponujecie jakimś większym budżetem, albo może nawet nie większym, ale macie w sobie taką Żyłkę handlarza możecie zakupić cały zestaw komputerowy, przepraszam Was strasznie, ale to Wy mi spamujecie, to nie jest tak, że to jest ktoś obcy, to są widzowie, którzy mi spamują, czy to Instagram, czy komentarze na YouTube, czy też Twitter, fajnie, fajnie, fajnie się z Wami gada, no ale powiadomienia na odcinku się pokazują. Wymieniłem sobie ostatnio plecki w telefonie. Dobra, bo już przedłużam, więc kończymy, idziemy do końca z tymi zakupami. Taka jest moja rada, jeżeli potrzebujecie komputera na już, bo tak jak mówiłem, jeżeli chcecie czekać, nastawcie się jeszcze na pół roku dobrego czekania, potem pojawią się nowe procesory Intela. Z ich dostępnością najczęściej na samym początku też bywa różnie, z tego względu, że Intel posiada ogromne zobowiązania, jeżeli chodzi o produkcję dla procesorów dla przemysłu i serwerowych, ponieważ Intel utrzymuje dystrybucję poszczególnych modeli przez 10 lat, więc wyobraźcie sobie, że Intel musi produkować cały czas drugą generację procesorów, żeby utrzymać dystrybucję, bo bardzo dużo, bardzo dużo część branży z tego korzysta, czy to wojsko, czy przemysł, czy też serwery. Więc Intel takie ma umowy partnerskie, że musi utrzymywać dostarczanie takich procesorów, przez to bardzo duża część jego linii produkcyjnych jest właśnie przepełniona starymi prockami, więc oni też mają tylko część linii dostępnych na produkcję tych najnowszych, więc na wiosnę, jak pojawi się Rocket Lake, też spodziewajcie się kiepskiej dostępności. Dobra, ja już kończę. Jeżeli chcecie czekać, moim zdaniem tak, czekajcie do wakacji. Natomiast ominie Was dużo ciekawych gier. Jeżeli macie na czym grać, to jest dla Was spoko, pograjcie na tym, co macie. Możecie zupgrade'ować wszystko. Możecie też kupić zupełnie nowego kompa na tym, co jest dostępne. Z tego, co widziałem, RX 5700 są. No i ewentualnie, jeżeli stać Was już na RX 5700, który kosztuje okolice 2000 zł, no to polujcie w takim razie na premierę RTX 3060 Ti w grudniu. Jak Wam się nie uda, następny strzał macie w styczniu, więc moim zdaniem tak. Macie dwa sposoby postępowania. Albo polujecie na kartę graficzną, jak uda Wam się ją kupić, dokupujecie resztę kompa, bo jednak te podzespoły są, one tam drożeją przez kursy dolara i tak dalej, ale nie ma problemu z ich zakupem. Albo kupujecie gotowego kompa, macie wszystko, procek i tak dalej i polujecie na kartę graficzną, a jeżeli na przykład macie komputer ze zintegrowaną kartą graficzną, no to możecie sobie z niego korzystać, czy to do prostych gierek, czy do neta, czy do czegokolwiek i tylko czekacie na grafikę, aż Wam wyjdzie. No i trzecia opcja, czyli nie kupujecie nic, czekacie, aż rynek się uspokoi, ale tak jak mówiłem, no to tutaj sobie celujcie w drugi kwartał przyszłego roku, drugi albo trzeci kwartał przyszłego roku, dopiero wtedy doczekacie się normalnej sytuacji na rynku. Ja sam osobiście tak podobnie kupowałem swój komputer, że kupiłem najpierw procesor, RAM, płytę główną, kartę graficzną dokupiłem aż rok później, ale ja głównie chciałem go używać właśnie do YouTube'a. Śmieszne jest to, że kupiłem ten komputer, a zacząłem go używać do YouTube'a prawie rok później, więc Tak to w życiu bywa. No ale ja osobiście chyba jakbym był teraz na etapie zakupu sprzętu komputerowego i wiedziałbym, że nie ma kart graficznych, prawdopodobnie kupiłbym procek, płytę główną, całą tą resztę, ewentualnie składałbym to nawet po trochę, no i polowałbym na kartę graficzną, albo właśnie skorzystał z tego sposobu, że ok, na razie nic nie kupuję i czatuję na kartę graficzną, uda się mi ją kupić, no to dokupuję całą resztę. Ale to są tylko rady w przypadku kupowania jakby całego sprzętu od nowa, bo jeżeli chodzi o upgrade sprzętu, jeżeli potrzebujecie dokupić kartę graficzną albo potrzebujecie dokupić procka, no to jeżeli chodzi o procka, to tam problem jest dużo mniejszy, ale na przykład w przypadku karty graficznej to musicie po prostu czatować na kolejne premiery, bo teraz ciężko będzie wyczuć, kiedy pojawi się następna fala kart graficznych w sklepach i one będą po drakońsko zawyżonych cenach. To jest też największy ból, jaki istnieje. Strasznie przedłużyłem, dlatego przepraszam Was. Kończę już. Widzimy się jutro o 17:45. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, poranka, kiedykolwiek to oglądacie. No i jak ktoś jeszcze nie subuje, to zostaw suba na dole, bo będę Cię za to bardzo lubił. I dajcie znać w komentarzu, co Wy o całej sytuacji myślicie, jaki Wy macie sposób na zakup komputera, bo wiele z Was prawdopodobnie jest na etapie zakupu kompa i zastanawiam się, jak Wy to rozkminiacie. Bo dużo mam takich pytań i szczerze nie wiem, co poradzić ludziom. Widzę kilka sposobów, ale nie wiem, co dla kogo będzie najlepsze, więc dajcie też znać, jakie Wy macie sposoby, może macie jakieś inne niż ja i dajcie też znać, jak świecą moje lampy, bo teoretycznie jestem oświetlony tylko nimi. Słońce jest niby z tamtej strony, ale wydaje mi się, że jednak z tej strony jestem lepiej oświetlony. Lampy robią robotę. Jak chcecie jeszcze zobaczyć, to jeszcze pewnie story na Instagramie przez kilka godzin będzie. Dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro. Cześć!